Drodzy Państwo, serdecznie witamy z Mediolanu i zapraszamy do wspólnego oglądania tego, miejmy nadzieję, emocjonującego meczu na San Siro. Przed mikrofonem Tomasz Smokowski i niezawodny Jacek Laskowski. Zapraszamy Państwa serdecznie na mecz włoskiej Serie A. Atmosfera na trybunach niesamowita i mamy nadzieję, że przełoży się to na poziom meczu.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam, więc nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka.
Matteo Politano. Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej, mogą zagrozić bramce rywala. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Ma teraz dobrą okazję. Tak jest! Mamy bramkę! Takie otwarcia meczów to ja lubię.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą, ale znakomicie też zachował się sam strzelec. Zastawił się, nie dał sobie odebrać piłki i skutecznie wykończył.
Otworzył nam się wynik, jest 1-0.
17, Raphael Leao.
Politano. Uderza na bramkę! Dobra teraz interwencja. Brahim Diaz. Zagranie do Diaza. Zawodnicy Milanu mają przestrzeń na skrzydle. Ależ teraz wspaniała interwencja w obronie. Było bardzo groźnie. Brahim Diaz. Publiczność domaga się strzału. Nie ma! Pokazał teraz klasę. Na 11 metr z rogu. Demme.
Podanie do Giroud. Ależ teraz kapitalny timing w obronie. Politano. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Brahim Diaz. Przydałoby się to jednak lepiej wybić. Olivier Giroud. Przejęte podanie i koniec tej akcji, a było naprawdę niebezpiecznie. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Uwaga, ważne wieści. Mamy informację, że padła bramka w meczu Juventusu.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla drużyny Juve. Gola strzelił Yusuf En-Nesyri.
Uwaga, może strzelać! I jakimś cudem wciąż tylko jedna bramka przewagi. No, trzeba jednak takie sytuacje zamieniać na gole.
Zmarnowana szansa i impuls do lepszej gry dla drużyny przeciwnej.
Zamykają go teraz rywale. Przepraszam, przerwałem ci. Juventus właśnie strzelił gola, czyli mamy remis 1-1. Giroud. Dobrze teraz grają, cierpliwie szukają luki. Świetnie teraz interweniował, mogło być bardzo, bardzo groźnie. Teraz Dest, teraz okazja przed nim. Tak, tak, piłka w bramce. Odskakują rywalom, mają już dwa gole przewagi.
Popatrzmy na tę bramkę, bliska odległość, niby rutynowa sytuacja, ale i taką można zmarnować. Z zimną krwią jednak piłka poleciała tam, gdzie trzeba.
No to mamy 2-0.
Milan in gol con il numero 9 Olivier Giroud.
Matteo Politano. Dobrze teraz w obronie, świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Giroud. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Obiecująca wrzutka. No, takie strzały głową może bronić cały dzień.
Ani chwili zawahania i zatrzymuje piłkę przed linią bramkową.
Dużo widzi na boisku, popatrzmy. Złe wybicie, może się to zaraz zemścić. Mało zaskakujący to był strzał, mogło tu być groźniej.
Dobre ustawienie zrobiło swoje i umożliwiło tak pewną interwencję. Żeby zdobywać gole, trzeba stwarzać sobie sytuacje. Statystyki pokazują, że idzie im to dzisiaj bardzo dobrze. Ta i tak wyrazista przewaga może jeszcze napęcznieć. Druga drużyna nie istnieje.
Brahim Diaz. Przerwana akcja, strata piłki. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Nie ma to jak uprzykrzyć życie rywalowi odbiorem blisko bramki. Widzowie domagają się strzału. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Olivier Giroud. Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Koniec pierwszej połowy na San Siro, a my zapraszamy za kwadrans. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Decyduje się na indywidualny rajd.
No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Nuno Mendes bierze teraz na siebie ciężar gry i zmierza dośrodkowanie na bliższy słupek. Popatrzmy. Gracze Milanu przy piłce. Serginho Dest. Przy okazji przypomnę, że pokażemy niedługo kolejny ciekawy mecz Serie A. Milan zmierzy się z Hellasem Verona.
Napięcie na boisku i na trybunach będzie zapewne wręcz namacalne, więc nie sądzę, żebyśmy mieli obejrzeć partię piłkarskich szachów. A trudno o lepszą rekomendację, prawda?
Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Mają dużo miejsca z boku boiska piłkarze Milanu. Mierzone dośrodkowanie w pole karne. Nie mogę uwierzyć w to, co się stało. Jak mógł nie trafić do siatki w tak prostej sytuacji?
Zwłaszcza, że wszystko zrobił naprawdę dobrze, wszystko poza strzałem.
Podanie do Giroud. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
Zespół gości zdecydowanie częściej jest przy piłce. Niestety niewiele wynika z tej przewagi w posiadaniu piłki, a zadaniem sztabu trenerskiego będzie znalezienie odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak się dzieje. Na pewno trzeba jednak przyznać, że rywale umiejętnie się bronią i cały czas pilnują korzystnego dla siebie rezultatu.
No ale też ciężko tworzyć sytuację, kiedy to rywal ma piłkę. Ależ doskonała sytuacja! Musi to strzelić teraz! Znakomite wykończenie! I oto ma na koncie już dwa trafienia. Teraz, czy dołoży do tego trzecie?
Mamy powtórkę całej sytuacji. Jak się jest z piłką tuż przy bramce, to nie trzeba za wiele kombinować. Z tej odległości wystarczyło tylko trafić w piłkę.
Ha segnato il Milan con il numero 17, Rafael.
I mamy obecnie 3-0. Ostatnie pół godziny gry przed nami.
Sostituzione per il Milan. Lascia il campo con il numero 30 Junior Messias.
Olivier Giroud. No, obrona próbuje nadążyć za tą wymianą podań.
Dentro Beach.
Dobry teraz pomysł rozegrania akcji. Dobre zagranie, ale jednak offside.
A już niebawem czeka nas sporo piłkarskich emocji. Zapraszamy na kolejną transmisję.
Wydaje mi się, że możemy spodziewać się przede wszystkim otwartego meczu z dużą liczbą sytuacji podbramkowych, a to coś, co kibice lubią najbardziej.
Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Stanowczo teraz przejmuje piłkę w groźnym miejscu. I stanął na linii strzału. Dochodzą do nas ważne informacje o zmianie rezultatów w spotkaniu Juventusu.
Tak, to jest kolejny gol dla drużyny Juve. Gola strzelił Yusuf En-Nesyri. Mamy więc dublet tego zawodnika. Popisał się udanym dryblingiem i zmylił bramkarza. Prowadzą teraz 2-1. Za nami 67 minut boiskowych zmagań.
I znowu są przy piłce. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Teraz, czy dobrze to wykończy? Próba precyzyjnego umieszczenia piłki w siatce, ale widzimy, nieudana.
Na treningu pewnie takie wchodzą. Decyzja była dobra, bo nie był to pochopny strzał, no ale rezultat pozostawia wiele do życzenia.
Vi ricordiamo che qualsiasi violazione delle regole dello stadio potrà essere perseguita.
Olivier Giroud. Co teraz zrobi? Cudownie teraz obrońca. Bez niego byłoby krucho. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Udało się przejąć piłkę. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Podanie do Giroud. Nawet cud nie wydrze im już teraz zwycięstwa na własnym boisku. Koniec blisko. Podsumujmy ich dzisiejszą postawę, Jacku.
Ten zespół był dzisiaj nie do zatrzymania. Nie wiem, czy w starciu z drużyną w takiej formie ktokolwiek miałby szansę na równą walkę. Jeśli spojrzeć formacja po formacji, drużyna zdeklasowała rywala właściwie w każdym aspekcie.
Świetnie w obronie. Nie było tutaj miejsca na błąd. Gol! Trzeci gol w tym spotkaniu! Co za forma!
Strata w takim sektorze boiska rzadko uchodzi na sucho. Jeden błąd, chwila zawahania i drużyna przeciwna od razu rzuca się na piłkę. Menedżer przeszczęśliwy i nie dziwię się, dziś czego się nie dotkną, zamieniają w złoto.
Yeah. I wake up, my days feeling numb. Tank filled, I'm hand killed with the thumb. Slow days on my own way to the grave. Fast days, we don't slow down on the bump.
See me down, under, up, down, slam down with.